Wow, dobry, chodź, chodź, chodź. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj tu. Dawaj. Ale, wow, wow, brawo. Okej, chodź, chodź, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Siad. Okej, brawo. Okej. Okej, dawaj. Dawaj to. Dawaj go. Dawaj. O, brawo. O, brawo. Dawaj tu. Dawaj tu. Okej. Dzidzia. Dawaj tu. Dobry pies, brawo. Świetnie. Ale. Dawaj. Okej. Fox. Dawaj. Dobrze, brawo. I teraz. Siad. Okej. Dawaj.
Nie wiem.
Brawo. Ale super. Super, świetny. Dawaj. A, ale ty się mocno ciągnie.
Mm. <laughs>
Ale ty się. Fox. Dawaj. I dawaj tu. Okej, Fox. Dawaj. Tutaj. Dawaj tu. Dobry. Wow. Wow. Ale to było. Ale to było. Dawaj. Dawaj. Biedna dzidzia już pada mi. Już mi pada. Fox, siad. Dobrze. Fox. Dawaj tu, dawaj tu. Dobry, Fox. Wow, dawaj, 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 dawaj. Dawaj tu. Brawo. I do cienia. I do cienia. I Fox. Dobry, brawo. Kto się wymienia zabaweczkami? Kto się wymienia? Dawaj tu. Wow. Ale to było. I Fox. Dobrze. Dobrze. I chodź. Okej. Chodź. Okej. Chodź.
Chodź. Okej, dobrze, dawaj tu. Tak. Chodź. Fox. Okej, brawo. Dobrze. Dobrze. I teraz. O Jezu. Okej, brawo. O, brawo. Fox. Dobrze, tak. Widzia. Ej, Heksa, ale mi psujesz ćwiczenia. <laughs> Okej, masz. Dobrze. I masz. Masz. Dobrze. Widzia. Am, am. Fox. Am, am. Fox. Am, am. Fox. Siad. O, brawo. Okej, możesz skończyć.